Witam Was w kolejnym odcinku z serii Amerykański Sen. A dzisiaj zbieranie belek. Także co, zaczynamy. Roboty jest troszeczkę, no bo tutaj, że tak powiem, tych belek na tej łące co prawda nie jest może ich aż też nie wiadomo ile, bo jest ich 20 kilka, jak patrzyłem sobie na licznik bel, ale mamy jeszcze kolejną łąkę, bo kupiłem kolejne pole do zbierania i tam mamy bele kiszonki, znaczy kostki, przepraszam. Także troszkę tych belek będzie do pozbierania. Nowa łąka. Od streama spłaciłem trochę kredytu, nowe pole kupiłem, tą łąkę kupiłem. Co prawda ta łąka też pewnie będzie z czasem przerobiona na pole. Jeszcze nie wiem kiedy, ale pewnie będzie z owsem połączona, więc już w tym sezonie nie, bo już owies jest posiany. Więc pewnie dopiero w następnym sezonie. Więc ogólnie plany na rozwój są duże na pewno, ale jeszcze oprócz tego, że właśnie są te dwa nowe pola, to jeszcze jedno pole sobie kupię i pewnie jakieś nowe maszyny. Więc troszeczkę tego kredytu jeszcze oddam, ale myślę, że już z tych 600 tysięcy, myślę, że 600 tysięcy to nie wiem, ze stówę może? Może 200, no to myślę, że maks. Ale to jest taki wstęp, a o czym ja bym chciał dzisiaj porozmawiać? Mianowicie w tym momencie, jak ja nagrywam ten odcinek, jest sobota i odbywa się FarmCon, czy już się odbył? Nie wiem, szczerze średnio mnie to trochę obchodzi, bo te FarmCony pomiędzy farmingami są raczej mało interesujące. Ale jednak coś ciekawego się pojawiło i taka informacja dla tych, co oglądają ten odcinek. Będzie dodatek za darmo najprawdopodobniej, a raczej na pewno. Straw Harvest do farminga, czyli dodatek żniwa, czyli te kostkujące i prasy, że tak powiem, do kronki, ale oprócz tego maszyna do robienia peletu oraz hala do pakowania, czyli po prostu ten klasyczny dodatek, który każdy z was, kto gra już od kilku farmingów, zna. Ale jeśli nie graliście w FS-a, to powiem tyle. Dla tych ludzi, którzy nie ogarniają, jak robić ten pelet i w ogóle, będzie na pewno na moim kanale poradnik. To jeszcze nie podali w ogóle twórcy daty, kiedy ma być ten dodatek dokładnie, ale będzie on za kilka tygodni. Także myślę, że to też jest trochę słabe określenie, bo za kilka tygodni to może być 3, a może być 10 tygodni, ale raczej skoro podaję już taką informację, to raczej spodziewam się, że to będzie już niedługo.
Miejmy nadzieję, bo w świecie farminga nie za dużo to się nie dzieje, więc przydałoby się jakieś takie odświeżenie. Także rozładowujemy. Te belki i tak idą na sprzedaż, więc po prostu je kładę do magazynu. I widzę, że jeszcze mryga mi rezerwa, więc przy okazji sobie wjedziemy na gospodarstwo. O nie, zacisło mnie. I z takich informacyjnych rzeczy to na pewno nie wiem, czy już w tym sezonie będę to robił, bo to też nie mam aż tyle pieniędzy, ale po lewej stronie przy kurniku chciałbym postawić sobie zagrodę na owce. Tak, żeby wejść w kolejny, że tak powiem, gałąź produkcyjną. A silos jest pusty, to sobie dokupimy paliwa. A damy od razu dużo sobie kupimy, bo nie będziemy oszczędzać. Zatankujemy od razu. Także co, widzimy się już na polu, jak ja sobie zatankuję zbiornik i tam dojadę. Także wjeżdżamy na pole, zbieramy te bele. Wracając jeszcze do dodatku do farminga właśnie tego Straw Harvest za darmo. Ja się bardzo cieszę, bo ja lubię ten dodatek. Czasami lubiłem właśnie sobie na nim popracować. Jest to, uważam, kolejne urozmaicenie tej gry, które uważam, że jest przydatne i potrzebne. Myślę, że każda gałąź jest fajna. Dodatkowa produkcji. Kiedyś to w ogóle ten dodatek to było takie wow, bo to było kilka funkcjonalności w jednym, bo kiedyś te prasy to były w ogóle, ten dodatek jako pierwszy miał prasy, które wymagały właśnie sznurków i, że tak powiem, tych wszystkich siatek do bel. To, co w 25 jest nowością dla wszystkich pras, to w tym dodatku właśnie było jako pierwsze w farmingu w ogóle. To były pierwsze prasy właśnie ten dodatek. Więc to w farmingu 17 robiło takie wow, bo to chyba do farminga 17 wyszedł ten dodatek i on był płatny wtedy jeszcze. To taką historię wam narzuciłem dla tych, którzy nie siedzą w farmingu od tylu lat, co ja na przykład właśnie. Więc to dla nowych graczy też jest taka narzucona historyjka do tego dodatku. Chociaż myślę, że wielu z was ogląda i w ogóle gra w farminga już jakiś czas więcej.
Chociaż ja też nie jestem jakiś mega starym graczem tych serii farminga, to też nie będę udawał, ale trochę już gram. No i dobra, ostatnie dwie bele. Czyli idealnie wyszło 28 belek, ładnie. To ładnie, tego się nie spodziewałem, że tak idealnie. Także co, widzimy się już na rozładunku. Także lecimy z rozładunkiem. Kolejna partia. A wam, jeśli spodobał wam się ten odcinek, dowiedzieliście się o czymś nowym, tak jak mówię, bo zarzuciłem ciekawostką, to możecie zasubskrybować ten kanał oraz oczywiście zostawić łapkę w górę. Z góry dziękuję. To motywuje mnie do dalszego nagrywania, a tak jak mówię, obiecuję wam 100%, że będzie poradnik. Zresztą w poprzednim Farmingu 22 też był poradnik do właśnie Straw Harvest DLC. Także to jest murowane, że to będzie. Także co, widzimy się już na moim nowym zakupie. Myślę, że dosyć klimatyczne miejsce przy polu owsa tutaj, więc to będzie pewnie z czasem też pole owsa, dokładnie to pewnie w następnym sezonie. Więc jak to się połączy, to naprawdę będzie coś pięknego. Zbieramy sobie bele. Dobra, to mnie złapie, to już trudno. Ale dobra, sprawnie to idzie. Bardzo szybko ta przyczepa w ogóle działa, więc to też jest fajne. Dużo szybciej niż ta chyba od bel takich tradycyjnych, więc to jest fajne na pewno. Oj, naraz to tego nie zbierzemy chyba. Tak mi się wydaje.
Także tak. A i chciałbym też przeprosić, bo jeśli chodzi o talerzówki na przykład, to już 4-metrowa przecież ja sam używałem w tym farmingu. Jedna jest talerzówka, tylko mi na przykład brakuje tej 4 coś metra Unii z poprzedniego DLC do farminga na przykład. No ogólnie wiecie, rozumiecie kontekst, paszowozów mało. To jest właśnie to, o czym ja mówiłem w tamtym odcinku, a się po prostu trochę zapędziłem z tą talerzówką, bo 4-metrowa jedna jest rzeczywiście do FS-a. Także rzeczywiście to jest prawda i zapędziłem się, jedna talerzówka jest ogólnie dostępna. Także ostatni wyładunek na tym odcinku, lecimy wyładować. Tam mi chyba 3 czy 4 bele zostały, ale to już zrobię poza odcineczkiem. Także dobra. Ciach. Wcofujemy i rozładowujemy to. No i pięknie. Także ja jadę po te bele i się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i widzimy się w kolejnych. Cześć!